Dziewczyny, może te dino tutaj to nie taki zły pomysł.
Dzień dobry, co podać? Poproszę 50 deko polędwicy z kangura, kilogram antrykotu z bizona i dwie płetwy rekina. Kasiunia, jest promocja na lodowcowiankę. Wziąć ci jedną zgrzewkę? Za dwie stówki tylko.
Rajanku, nie tak szybko, bo jeszcze marmury porysujesz. Każdego pomidora zapakować do jedwabnego woreczka?
Mhm, tak. Jucia, te daj, no to jest jakiś sztosik.
Najlepszy parking marketowy ever!
Grażynka, tu jest jakby luksusowo.
Uwaga, uwaga! W alejce szóstej właśnie rozpoczęła się promocja na torebki Louis Vuitton.
Czy mogę być winna grosika?
Chyba pani oszalała.